Traktat pandemiczny W H O jest teraz negocjowany. To powinno Radio Wnet się skupić na tym. Obywatele powinni szukać informacji na ten temat, bo, bo, bo rządy to uchwalą. Polski rząd po prostu pojedzie, bo do O N Z-u to jest takie bezpieczne miejsce, wszyscy tam się kochamy i tak dalej, to trzeba podpisać bez analizy. A jak się analizuje ten traktat, to jest traktat ustanawiający dyktatorski rząd światowy z uprawnieniami do sterowania każdym obywatelem każdego kraju na kuli ziemskiej. Włącznie z przymuszaniem tych obywateli do interwencji medycznych, bo W H O jest przykrywką. Włącznie z cenzurą, zakazem poruszania się. To W H O to nie jest ciało demokratyczne. Ten Tedros to, to nie jest demokrata, tylko to jest kryminalista z Etiopii, którego Chińczycy posadzili tam i z pandemii go państwo pamiętają. Uwaga, traktat zmienia uprawnienia obecnego W H O z funkcji doradczej, taka była, już w pandemii się zrobiła nie tylko doradcza, ale musicie to robić, do funkcji narzucającej przymus prawny. Wcześniej W H O doradzało, promować zastrzyki trzeba, coś tam, a teraz będzie można, będzie mogło zmuszać. Uwaga. Ma narzucać rządom państw działania nie tylko w przypadku pandemii, ale w przypadku potencjalnego zagrożenia pandemią. Czyli zawsze. Co będzie, jeżeli ten traktat będzie podpisany, a teraz go piszą i negocjują. Deklaracja obecna W H O mówi, że w swoich działaniach W H O musi szanować godność prawa człowieka i wolność ludzką, osobistą. Te słowa mają zostać usunięte z deklaracji na mocy tego nowego traktatu, bo stoją w sprzeczności z tym, co za chwilę. Dyrektor W H O będzie dysponował pieniędzmi krajów obecnie suwerennych i będzie je przez alokacja środków. Czyli na przykład Polska musi produkować aspirynę dla kraju Kongo. To będzie taką decyzję mógł podjąć dyrektor W H O Tedros. W H O będzie mógł przymusowo poddawać ludzi procedurom medycznym, ja cytuję z dokumentu, badaniom, szczepieniom, kwarantannom, chipowaniu oraz wszelkim możliwym procedurom medycznym wbrew woli pacjenta. Na mocy traktatu państwa mają obowiązek wdrożyć, uwaga, chciałeś rząd światowy, masz, globalne cyfrowe kenkarty zezwalające, no kenkarta to już moje słowo, dokument cyfrowy, zezwalający bądź zabraniający jednostkom poruszania się, podejmowania pracy, wychodzenia z domu. Możesz sobie mieć paszport i dowód osobisty. Nigdzie się nie ruszysz z domu, jak będziesz miał na kenkarcie W H O zakaz poruszania się. W H O ma mieć moc zmieniać i obalać decyzje suwerennych narodów w sprawach zdrowia, gdyż decyzje W H O mają być ostateczne, bez możliwości odwołania. I polski minister zdrowia sobie będzie mógł fikać ile chce.
Koszty w miliardach dolarów mają być pokrywane przez budżety państw. Nie ma żadnego limitu ani mechanizmu kontroli przepływów finansowych. Czyli W H O mówi, musicie nam dać tyle i tyle pieniędzy, my zdecydujemy, co z tym zrobić. I dwa ostatnie, cenzura informacji. W H O ma dyktować, o jakich faktach nie wolno mówić, jakich pytań nie wolno zadawać. Totalna cenzura i prześladowanie za prawdę. Jak powiesz coś, co oni uznają za dezinformację, to masz być ukarany. I punkt ostatni, który sobie wypisałem. Traktat wymaga od państw zbudowania na granicach infrastruktury do kontroli medycznych. I se możesz mieć paszport albo dowód, a na twojej kenkarcie będzie coś zapisane, a nawet jakby nie było zapisane, to i tak na granicy będą kontrole medyczne.
To pytanie, źródło, rozumiem, O N Z jest źródłem tego. Do, to skąd masz ten dokument?
Z, z O N Z-u, to, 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 to wszystko wisi. W O N Z-cie są tak potworne dokumenty, których nikt nie czyta, bo są długie, napisane językiem po angielsku, koślawym i tak dalej. Nikomu się nie chce. Dziennikarzom już się nie chce odrabiać lekcji. Czekają na gotowca. Dałem gotowca, proszę wejść. E, wstukać se w dowolny Twitter e, dowolnego spiskowca, który to wywiesił i potem państwo z wywieszonego przez spiskowca dojdą do samego źródła w O N Z-cie, gdzie ten sam dokument będzie liczył dwieście stron, jest go trudniej przeczytać, ale proszę, proszę odrobić lekcję. Dziennikarze powinni odrabiać takie lekcje.
A jak, dobrze, a jaki tytuł dokumentu?
To mnie... Traktat pandemiczny W H O. To jest nowy, nowy traktat W H O. Słowo traktat i W H O. I nowy. Proszę wpisać do wyszukiwarki i wyskoczy. Bo oni teraz negocjują, jak W H O ma wyglądać na przyszłość w związku z tym, czego się nauczyliśmy na kowidzie.
Międzynarodowa umowa w sprawie profilaktyki.
E?
To Traktat pandemiczny W H O, aktualizacja ósmego lipca dwudziestego drugiego, sześć dni temu.
O, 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 widzisz, o, znalazłeś.
Tutaj sobie klikamy. Dobrze, to sobie będziemy spokojnie badać te...
No spokojnie, to nie ma co, bo tutaj potrzebny jest nacisk na decydentów.
A, a jaka, a jak, do, dobrze, a jak, kto podejmuje decyzję? To jest większość głosów? Nie, nie wiesz jak, czy jest weto, czy nie ma weta.
W O N Z-cie?
Ja,